Cześć, witamy Was. To nasze pierwsze Q&A. Nie będziemy więcej gadać, po prostu bierzemy się do odpowiadania na pytania. Dobra, ja czytam pierwsze.
Czytaj.
Dobra. Pierwsze pytanie od Adriana AA. Co z edukacją Helenki? Czy decydujecie się na edukację domową i zdawanie raz do roku egzaminów w Polsce? Czy też wasza córka będzie korzystała z edukacji w kraju, gdzie aktualnie będzie przebywać?
Myślę, że edukacja Helenki idzie nam całkiem nieźle. Raczej jesteśmy skłonni do edukacji domowej. Skłaniamy się ku edukacji domowej. Prawdopodobnie nie będziemy zapisywać Helenki do szkoły w Polsce. Otwiera się tutaj, jest plan otwarcia takiej alternatywnej szkoły niedaleko nas, której w sumie my też ją
Tworzymy.
częściowo będziemy tworzyć. Prawdopodobnie Agata będzie tam pracować, która no, będzie nie tyle szkołą, co taką trochę bardziej jak świetlica. Jednak to będzie szkoła alternatywna, inspirowana głównie metodą waldorfską, ale też Montessori. Natomiast jeśli na przykład ta szkoła nie dostanie akredytacji albo w końcu ten projekt nie wypali, jest jeszcze taka możliwość zapisania online właściwie przez internet do szkoły w Stanach Zjednoczonych, co wiem, że nasi znajomi też tutaj robią. Takie szkoły wystawiają certyfikaty, że nasze dziecko jest w trakcie edukacji, ponieważ na Kostaryce jest obowiązek szkolny, który dotyczy zarówno obywateli, rezydentów, jak i turystów. Ale jesteśmy jak najbardziej zdecydowani na edukację domową, a wręcz na unschooling. Kolejne pytanie. Będąc na diecie roślinnej robicie co jakiś czas badania? Czy suplementujecie jakieś witaminy poprzez tabletki? Jakie? Jestem wegetarianką, to zupełnie inna dieta. Chciałabym wiedzieć, jak to wygląda. Pozdrawiam. To pytanie zadała pewnie Patrycja, nie wiem.
Na obecny moment nie czujemy takiej potrzeby robić jakieś regularne badania. Robiliśmy regularne badania, jak byliśmy w Polsce i jakby bardziej na początku tej ścieżki. I wszystkie te badania wychodziły perfekcyjnie, nie mieliśmy żadnych problemów. Prawdopodobnie bardziej z ciekawości takie badania zrobimy, ale osobiście uważamy, że one nie są też do końca miarodajne.
Co ciekawe, kiedy byliśmy jeszcze na diecie standardowej wegańskiej, Bo Helenka właściwie od urodzenia jest na diecie wegańskiej. Te nasze badania były gorsze. Też były ok, było wszystko w normie, ale nie wszystko było tak idealnie, jak powinno być.
Ale były gorsze.
Natomiast od czasu przejścia na dietę w zupełnie surową, czy tam może wtedy jeszcze prawie zupełnie surową, nasze wyniki całej naszej trójki znacznie się polepszyły. Co więcej, podczas ostatniej wizyty u pediatry Helenki w Polsce, pani pediatra była zachwycona, że wynikami Helenki, że są tak idealne i stwierdziła z przykrością, że niestety takie wyniki już są rzadkością wśród dzisiejszych dzieci w tym wieku. Także nie musicie się o nas martwić. Widzimy czasem w komentarzach, że wyrażacie różne obawy co do naszych niedoborów, naszego zdrowia, zwłaszcza Helenki. Helenka z nas ma najlepsze wyniki. Wszyscy mamy idealne, ale Helenka ma, jak pani pediatra powiedziała, podręcznikowe.
Tak.
Co więcej, niektórzy sugerują Agacie często, że ma anemię, <laughs> co jest wręcz odwrotnie.
Tak, bo w moich wynikach zazwyczaj poziom hemoglobiny, chyba tak, to jest hemoglobina, jest ponad normę, więc nie mam anemii.
Tak, na górnej granicy.
<laughs>
Tak samo nasze BMI jest idealnie po środku. Ja wręcz powinienem jeszcze kilogram schudnąć, zgodnie z tą idealną wagą Body Mass Index.
Moje nie jest po środku, moja jest takie w dolnej granicy, ale takie było całe moje życie, więc
Twoje jest.
Też nie
nie przyjmuję.
Helenka też się mieści we wszystkich normach co do wzrostu wagi. Jest w pełni zdrowa.
Mhm.
Także dziękujemy za waszą troskę. Jesteśmy zdrowi, mamy się bardzo dobrze.
Tak, a jeszcze czy suplementujemy witaminy?
Niczego
Nie.
nie suplementujemy. Kiedyś suplementowaliśmy, jeszcze będąc w Polsce, witaminę D3 i witaminę B12. Czasem też spożywaliśmy w trakcie głównie zimą witaminę C. No gdzieś tam na początku, jeszcze będąc na wegańskiej diecie, tak naprawdę się suplementowaliśmy właściwie wszystkimi witaminami. Witamina K2, witamina E, witamina z grupy B. Tak naprawdę suplementowaliśmy wszystko i nasze wyniki były gorsze. Przestaliśmy wszystko suplementować. Ostatnią rzeczą, jaką suplementowaliśmy, była B12. Natomiast tutaj nie mamy zupełnie takiej potrzeby na witaminy.
Mamy źródło.
Nasze organiczne owoce i warzywa, które jemy, zapewniają nam wszystkie witaminy, których potrzebujemy. Słońca mamy tyle.
Mamy wodę ze źródła. W tej wodzie jest bardzo dużo witaminy B12, więc
Mamy wodę z czystego źródła. Tak, witaminy B12, jak mamy nasze owoce z ogródka, też ich specjalnie nie myjemy. Też mamy witaminę B12. Dla tych, którzy nie wiedzą, witamina B12 pochodzi z bakterii, a nie z mięsa. Znaczy jest również w mięsie, ale pierwotnym źródłem witaminy B12 są bakterie, których łacińskiej nazwy nie pamiętam niestety, może gdzieś tam podam pod spodem dla ciekawskich. Także wszystkie Wszystko mamy w normie. Jednocześnie osobiście z jednej strony nie polecam specjalnie jakoś suplementować, o ile faktycznie nie ma takiej potrzeby, jeśli nie macie niedoborów, czy jakichś objawów niedoborów witaminy B12, czy jakichkolwiek innych. Witaminę D bardzo łatwo sobie zmierzyć, B12 gorzej, bo do poziomu witaminy B12 jest potrzebne cztery różne testy. Nie wystarczy po prostu B12 z krwi, bo to jest niemiarodajny wynik. Mogę kiedyś przy okazji o tym trochę więcej powiedzieć. Natomiast nie widzę potrzeby suplementowania, jeśli nie ma takiej faktycznej potrzeby jakiegoś niedoboru.
Jakiegoś skrajnego niedoboru. Tak naprawdę bardziej chodzi o wchłanialność, czyli o to, w jakim stanie są nasze jelita, a nie ile my tego ładujemy do naszego organizmu. To jest klucz.
Prawda, no możemy ładować nie wiadomo ile witamin, a i tak one nie będą wchłaniały się, bo na przykład nasz układ trawienny nie działa tak jak powinien, albo spożywamy głównie produkty bardzo ciężko strawne, wysoko przetworzone.
<laughs>
No i co nam po tych witaminach?
No dokładnie.
Ale z drugiej strony z literatury naukowej, jak również medycznej, można się dowiedzieć, że suplementacja witamin jeszcze nigdy nikomu nie zrobiła krzywdy. Nie ma w ostatnich 20 latach historii medycyny, czy nawet więcej, nie ma ani jednego śmiertelnego przypadku przedawkowania witamin, co jest zupełnie odwrotne, jeśli chodzi o leki. Także zwykle suplementy dobrej jakości, witaminy dobrej jakości są bezpieczne, nawet ciężko jest je przedawkować. Z minerałami trochę bardziej trzeba uważać. Natomiast <clears throat> nie jest to na pewno niebezpieczne. Ale czy jest potrzebne? Lepiej sprawdzić.
Mhm. A następne pytanie od <laughs> Bagi Bugu Batanamba. <laughs> Ile teraz lat ma wasza córeczka? Czy było coś oprócz choroby waszej córki, co zmotywowało was do zmiany na taki styl życia, jakim teraz żyjecie?
Helenka, ile masz teraz lat?
5.
A ciebie jej nie zasłania ten komputer?
Nie, chyba.
Mam nadzieję, że nie. No, Helenka ma 5 lat. Czy tylko choroba nas zmotywowała? Nie tylko. Myślę, że to jest tak bardzo wielowymiarowy proces, że nie da się wskazać jednego czynnika, ale na pewno był on jednym z najważniejszych czynników. Był to też taki czas, kiedy w ogóle w naszej rodzinie było bardzo dużo chorób, bardzo ciężkich. Był to dla nas bardzo trudny czas w życiu. I tak naprawdę jakby to zamknąć w jakiś taki ogół, to wydaje mi się, że po prostu to był taki dołek nasz życiowy. I ten dołek spowodował, że zmieniliśmy styl życia. No, z takich rzeczy bardziej konkretnych, które mogę wymienić, to na pewno była choroba mojej mamy, która chorowała na raka piersi z wieloma przerzutami. Przez 6 lat leczyła się konwencjonalnie, także mam również doświadczenie niemalże bezpośrednie z tym, jak to wygląda. Moja mama niestety zmarła, kiedy Helenka miała rok.
Śmierć mojego dziadka, który też miał dwa ogromne guzy mózgu, który leczył się z kolei niekonwencjonalnie.
Też
Tak przeżył 6 razy dłużej niż to zakładali lekarze, niż mu, no. I to wszystko w dodatku działo się właściwie w tym samym czasie.
w tym samym czasie. No jednocześnie jakby prawdopodobnie też to przyczyniło się do jakichś moich problemów zdrowotnych, ale większość moich dolegliwości, znaczy właściwie wszystkie moje dolegliwości minęły. Teraz muszę tylko odczekać odpowiedni okres czasu, żeby się upewnić, że one nie wracają i wtedy bardzo chętnie Wam o tym opowiem, bo myślę, że to jest bardzo ciekawy temat, ale to na inny raz.
Myślę, że jeśli któreś z tych tematów Was interesują, to skomentujcie to pod tym filmikiem, to po prostu rozwiniemy to w osobnym vlogu, czy to w osobnym nagraniu.
Rozwiniemy je.
Następne pytanie od Aleksandry. Czy planujecie kiedyś wrócić do Polski? Zależy w jakim sensie. Wrócić, mieszkać na stałe? Raczej nie. Wrócić w odwiedziny, spędzić parę miesięcy? Jak najbardziej tak. Planujemy, myślę, co roku w okresie letnim przyjeżdżać do Polski na miesiąc, dwa, trzy, może jeszcze dłużej, zobaczymy. Odwiedzać nasze rodziny, spędzić trochę czas w naszym kraju, zobaczyć się ze znajomymi. Natomiast, żeby mieszkać na stałe, na przykład spędzić zimę w Polsce, myślę, że się na to nie zapowiada, ale nie wiadomo.
Tripplebarre pyta, jakie szkoły skończyliście lub nie, ale chcielibyście?
<laughs>
Razem skończyliśmy wówczas jeszcze wtedy PWST, czyli Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Krakowie, na Wydziale Teatru Tańca w Bytomiu. Teraz to jest AST, czyli Akademia Sztuk Teatralnych w Krakowie.
Tak.
Zmienili nazwę. <laughs> To jest szkoła, którą skończyliśmy razem. Ja nie mam potrzeby kończenia jakiejkolwiek innej szkoły. Skończyłam też kurs masażu Lomi Lomi w firmie, nie chcę go nazywać firmą, w Manawa. Podeślę Wam link i bardzo polecam. Więc jestem też masażystką certyfikowaną i to też jest jakiś rodzaj szkoły, ale nie mam potrzeby na razie kończenia jakiejkolwiek innej szkoły. Bardzo dużo się uczę sama.
Ja natomiast byłem łącznie na 4 różnych kierunkach studiów, z czego skończyłem jeden. Najpierw zacząłem przygodę z mechaniką i budową maszyn na Politechnice Poznańskiej przez rok, potem kolejny rok na energetykę, a potem stwierdziłem, że rzucam to wszystko, wyjeżdżam do Bytomia na 5 lat studiów aktorskich na kierunku aktor teatru tańca, który skończyliśmy właśnie oboje.
Natomiast po powrocie do Poznania, po zakończeniu studiów, po obronie, stwierdziłem, że czas na kolejne i zacząłem studia na kierunku media interaktywne i widowiska na Wydziale Filologii Polskiej Uniwersytetu Adama Mickiewicza, gdzie też spędziłem rok i bardzo polecam ten kierunek. Też Wam podeślę informacje. Jeśli interesują Was takie tematy artystyczne, multimedialne, to jest to kierunek prowadzony przez świetnych pedagogów i serdecznie go polecam i bardzo żałuję, że nie mogłem go ukończyć. Natomiast no, nie ukończyłem go tylko i wyłącznie z tego względu, że po prostu wyjechaliśmy do Hiszpanii. A to były już dwuletnie magisterskie. A i to są studia, które chciałbym ukończyć. Nie wiem, może jeszcze się kiedyś uda, chociażbym musiał wrócić do Polski, ale zobaczymy. Natomiast jeszcze inna rzecz, którą nie że żałuję, ale zrobiłbym inaczej, gdybym mógł, to na pewno nie poszedłbym do liceum ogólnokształcącego, tylko do jakiegoś technikum elektrycznego, budowlanego, jakiegokolwiek. Na pewno to bym zmienił, gdybym mógł jeszcze raz wybrać karierę po gimnazjum swoją. Pytanie od Alicji Jarosz. Prezentujecie tak piękną stronę mieszkania i funkcjonowania według właśnie takiego planu, jak i również spontanu, już sama chciałabym spędzić w ten sposób kilka miesięcy bądź rok.
Mama, mrówki chodzą na tym kwiacie.
Trudno.
We włosach i to te małe.
Jestem ciekawa też kwestii minusów takiego bycia. Wymienilibyście główne wady takiego funkcjonowania? Agata?
Główne wady takiego funkcjonowania. No na pewno jakiegoś rodzaju wadą takiego funkcjonowania jest właśnie ten spontan i to, że jest dużo zmian i trzeba się szybko adaptować do nowych sytuacji i to nawet jeżeli już się jest obytym z takim stylem życia, to zawsze jest jakiś rodzaj stresu. Ale to jest też coś takiego, do czego można się przyzwyczaić i się potem i inną ma perspektywę, inaczej się tę sytuację ocenia. Więc to jest chyba taka wada.
No ja myślę osobiście, że to nie chodzi o wady i zalety, tylko o to trudności też, ale bardziej o to, czy taki sposób życia rezonuje z tobą.
Trudności może.
Różni ludzie potrzebują różnego stylu życia. Czy to bardziej, nie wiem, ktoś potrzebuje pracować na etacie, ktoś woli mieć swoją firmę, ktoś woli w ogóle <laughs> funkcjonować tak jak my i po prostu jeśli to ci pasuje, to jest okej. Na pewno nas właśnie, tak jak Agata mówiła, czasem ta niepewność i ilość zmian czasem bywają momenty, że trochę stresuje. Natomiast na pewno nie zmienimy w najbliższym czasie tego stylu życia, bardzo nam odpowiada.
I przyjmujemy go w całości takim, jaki jest, ze wszystkimi łatwościami i trudnościami.
Widzisz jeszcze jakieś inne wady poza tym? Że jest jakby ta zmienność, która jest stresująca?
Nie, właśnie nie.
Nie wiem, ale tak naprawdę teraz mi się wydaje, że ta zmienność jest dobra, bo się jakby trenuje taką swoją gotowość. <laughs> W tym sensie, no. Więc jest to, teraz to widzę jako zaletę. Ale może być też to wada. Jedynie taka. Ja nie widzę żadnych innych wad osobiście. Kapustka zadała pytanie, chciałabym jeść surowo. Mieszkam w Polsce, gdzie częściej jest zimno niż ciepło. Czy przechodząc na taką dietę nie marzłabym? O, ja wiem, co wam zaproponuję. <laughs> I to dorzucę na pewno w opisie. Nasza bardzo dobra znajoma, którą pozdrawiamy, Magda Kopaniszyn, prowadzi taką stronę, profil na Facebooku Surowe Notatki i miała ostatnio taki cykl rozmów właśnie związanych z surową dietą i bardzo w piękny sposób tam tłumaczyła, jak ona sobie radzi z tym poczuciem zimna i z czego ono tak naprawdę wynika. I tak pokrótce to poczucie zimna to jest taka iluzja tak naprawdę na surowej diecie i ona zachęca do po prostu tego, żeby bardziej naszą energię po prostu kierować w takie rejony, bardziej rozbudzać tak naprawdę entuzjazm, miłość, pozytywną energię, pozytywną wibrację i wtedy na pewno nie będziemy czuli tego zimna. <laughs> I ja się z tym zgadzam, to jest bardzo dobre, co ona mówi.
Jednocześnie przechodząc na surową dietę, oboje zauważyliśmy, że nasza tolerancja zarówno na zimno, jak i też ciepło znacząco wzrosła.
Wzrost.
W gorącym klimacie o wiele mniej się pocimy, zwłaszcza ja, zawsze się pociłem maksymalnie. A w zimnym klimacie przede wszystkim Agata.
Nie chcę, żebyś pokazywał.
Ja byłem raczej, nie było dla mnie problemem zimno, Agata zawsze była zmarzluch, nawet latem potrafiła założyć sweter nieraz. Natomiast teraz już tego nie ma. Czujemy się lepiej przystosowani do zmian temperatury i wiemy, czytając też, czy oglądając blogi, czytając wpisy osób, które są na surowej diecie, często pojawia się ten temat i bardzo często one też mówią o tym, że właśnie po przejściu na surową dietę ich jest wręcz odwrotnie, czyli że zaczynamy lepiej tolerować zimno, jednak to nie jest z początku, bo z początku ta faza przejściowa jest dosyć, wydarza się dużo różnych rzeczy w ciele i można mieć takie poczucie, że jest, nie wiem, zimniej, ponieważ ciało zużywa więcej energii na różne procesy, które się wydarzają. Nie będę w to wchodził teraz dokładniej, ale z czasem jest wręcz odwrotnie.
Tak, ale osobiście jak gdybym ja była w Polsce, i byłabym na przykład na początku takiej drogi, to bardzo dobrym rozwiązaniem jest chodzenie na saunę, czy nawet picie wrzątku z imbirem, albo samego wrzątku po prostu, albo jakichś naparów. To, że jesteś na diecie surowej, to nie znaczy, że nie możesz sobie wypić jakiegoś ciepłego naparu z ziół. Ciepłe kąpiele, no to jest wystarczające. No i przede wszystkim ćwiczenia fizyczne.
Mhm.
Okej, dalej.
<laughs> Miki Fiki pyta, czy jeśli kiedyś poczujecie, że jednak macie tego dość, to przyznacie się i wrócicie do wcześniejszego życia? Wiadomo, już nie takiego samego do końca. Nie przyznamy się. <laughs> No, oczywiście, że się przyznamy, przecież nie będziemy sami siebie okłamywać, ani nikogo wokół nas. Jeśli w którymkolwiek momencie poczujemy, że chcemy zmian, to po prostu będziemy to robić. To to zrobimy. Nasze życie jest wieczną, ciągłą zmianą, wieczną ścieżką, drogą, poszukiwaniem. Tak samo dieta, czy ten styl życia to nie jest tak, że już go wybraliśmy i teraz się trzymamy jak jakiejś ideologii. Trzymamy się tego, ponieważ nam to pasuje, nam odpowiada, czujemy się z tym dobrze. Jeśli przyjdzie moment, że poczujemy się z jakimś elementem naszego życia źle, właśnie, nie wiem, sposobem jedzenia, sposobem życia, sposobem funkcjonowania, to na pewno to zmienimy.
Zgadzam się. <laughs> Idę tylko, Helenka mi poprosiła coś do jedzenia. Idę jej tylko przynieść coś do jedzenia i możemy kontynuować.